Musisz być przykładem dla swojego zespołu w zakresie zarządzania czasem, rozwiązywania problemów, dostarczania wyników i komunikacji. Jesteś tym, kto odpowiada za cały zespół, za ich K P I, dostawy w ramach projektu i o wiele więcej. Będziesz zatrudniać, będziesz zwalniać ludzi i dlatego trzeba być gotowym na stres. Jeśli więc czujesz, że to cię napędza, masz motywację, uwielbiasz pomagać innym, uwielbiasz być główną taką siłą napędową dla swojego zespołu i kierować różnymi projektami, to nie poddawaj się, tylko się ucz.
Cześć, witajcie w Nerd Management. Z tej strony Paweł Rekowski.
I Krzysztof Rakowski.
W dzisiejszym odcinku mamy dla Was coś specjalnego, ponieważ bardzo dużo mówimy o tym, w jaki sposób Wy możecie zarządzać swoimi ludźmi, dbać o ich karierę, dbać o ich rozwój, o ich plan. A dzisiaj porozmawiamy sobie na temat tego, w jaki sposób Wy możecie zadbać o swoją karierę, kiedy w Waszej firmie nie jesteście w stanie tymi team liderami zostać. Ponieważ mamy dzisiaj specjalnego gościa i Krzychu zaprosił specjalnie dla Was rekruterkę, która opowie Wam, w jaki sposób lepiej zarządzić swoją karierą, przygotować się do rekrutacji pod kątem lidera. Ale więcej o tym, Krzychu. Jak to wygląda, kogo dzisiaj masz?
Dzisiaj moim gościem jest Oksana Verbynets, która jest team liderem zespołu rekrutacyjnego w firmie Innovecs. Oksana ma bardzo dużo doświadczenia właśnie w rekrutacji nie tylko osób w I T, ale przede wszystkim liderów, menedżerów różnego szczebla. W związku z tym podzieli się z nami tymi informacjami, które mogą być przydatne w waszej karierze.
Także nie przedłużając, zapraszamy do wywiadu.
Cześć Oksana, miło mi Cię gościć w Nerd Management. Dziękuję, że przyjęłaś nasze zaproszenie.
Cześć Krzysztof, bardzo miło mi tutaj być, dziękuję za zaproszenie.
Firma Innovecs, w której pracujesz, wywodzi się z Ukrainy, ma w Kijowie bardzo duże centrum technologiczne. Oczywiście jesteście obecni na, no, na wielu rynkach. W związku z tym chciałem zapytać o jedną rzecz, która mm, mnie interesuje, czyli jakie widzisz różnice między rynkiem I T w Polsce i rynkiem I T w Ukrainie?
Ze swojej perspektywy oczywiście, że jest różnica między rynkiem I T w Polsce i rynkiem I T w Ukrainie, ale ta różnica z mojej strony nie jest bardzo duża. Ukraina i Polska to dwie wiodące destynacje europejskie, jeżeli chodzi o outsourcing I T. I Ukraina już od lat jest wiodącą destynacją dla outsourcingu I T. Jestem pewna, że popyt na ukraińskich deweloperów nieprędko się zmniejszy. I z własnego doświadczenia widzę, że w Ukrainie mniejszy koszt w porównaniu do innych krajów europejskich. Też fachowa wiedza w zakresie programowania i też solidne zaplecze edukacyjne. W Innovecs mamy swoje największe centrum technologii w Kijowie. Tam mamy siedemset programistów, siedemset plus. I jestem przekonana, że Polska nie ustępuje Ukrainie, jest kolejnym bardzo popularnym miejscem, gdzie można znaleźć talenty I T. I jeżeli mówimy tutaj o Polsce, to branża I T w Polsce z mojej strony kwitnie. Na rynku dostępnych jest ponad czterysta tysięcy plus specjalistów i uważa się, że Polska dysponuje najlepszymi deweloperami w Europie i також charakteryzuje się najwyższym poziomem kompetencji własnym w języku angielskim, oferując świetnie wiedzę techniczną i wiedzę funkcjonalną. Dlatego w Innovecs widzimy Polskę jako kolejny największy centrum technologii.
My z Pawłem widzimy, że w Ukrainie też ta społeczność I T się bardzo prężnie rozwija. Jest bardzo dużo wydarzeń organizowanych na żywo, czy na żywo i online. Niektóre są międzynarodowe, więc no, cały czas coś się dzieje i ten rynek nie odstaje dużo od rynku, który znamy chociażby tutaj z Polski, no mimo oczywistych trudności z tym. A jak wygląda kwestia wynagrodzeń? Jak się różnią osoby od siebie, czy jak są zbliżone do siebie poziomy wynagrodzeń w Polsce i w Ukrainie?
Gdy porówna się pensje, no, wynagrodzenia w tych dwóch krajach, a w Ukrainie i w Polsce, widać, że zakres oczekiwań finansowych polskich specjalistów I T jest trochę większy niż wśród Ukraińców. No tak, na dwadzieścia do trzydziestu procent większy.
Ale to też pewnie będzie się zmieniać z czasem, prawda?
Mam nadzieję, <laughs> mam nadzieję, tak.
Zaprosiliśmy Cię dlatego, że jesteś rekruterem w branży I T i zajmujesz się rekrutacją w dużej części menedżerów, liderów w I T, prawda? W związku z tym chcielibyśmy tutaj trochę skorzystać z Twojego doświadczenia. Wielu naszych słuchaczy to są osoby, które są świeżo upieczonymi liderami czy menedżerami, albo takie osoby, które dopiero o tym myślą, które zastanawiają się nad wstąpieniem na tę ścieżkę. I my tutaj z Pawłem w Nerd Management mówimy o tym, z czym to się wiąże, jakie są trudności, jakie są wyzwania tej ścieżki menedżerskiej, ale nie mówimy tak często o tym, jak to wygląda od strony kariery. Ciekawi mnie zatem, jak ty postrzegasz to jako rekruter. Czy wejście ze ścieżki technicznej, specjalistycznej, porzucenie jednak tego rozwoju specjalistycznego w dużej mierze na tę ścieżkę menedżerską to jest dobry pomysł z punktu widzenia takiego właśnie osobistego rozwoju kariery, czy nie za bardzo?
Bardzo do, dobry pomysł wejść ze ścieżki technicznej na ścieżkę menedżerską. Ze względu na pierwsze to lepsze wynagrodzenie. Zazwyczaj więcej mamy tutaj bonusów, takich jak różne podróże służbowe, premie, benefity, ale w ogóle sam rozwój kariery jest inny.
Tutaj mamy więcej odpowiedzialności, to jest więcej możliwości. I właśnie ta sztuka zarządzania ludźmi jest wyjątkowa i każdy styl jest inny, zależnie od osoby. Tutaj można rozwijać się jako psycholog na stanowisku menedżera, jako lider, nauczyciel, żeby napędzać zespół i doprowadzić ich do sukcesu. No to jak poradzisz sobie z projektem. Więc takie metody i takie stosowanie twojego podejścia to jest od twojego własnego stylu i wyobraźni. Ale tutaj mówię, że stanowisko menedżera i radzić sobie z projektem, zespołem według własnej wizji. I jeżeli ty chcesz zbudować taki silny, efektywny zespół, to właśnie ty możesz na tym stanowisku możesz to zrobić.
To jest ciekawe, co mówisz, ale też takim wyzwaniem jest to, że trzeba mieć jakąś wizję, jakim liderem chce się być. Trzeba mieć też taką chęć do tej pracy z ludźmi. Mówisz, że ma się w rękach władzę, ale to nie powinno wynikać tylko z chęci takiej władzy, ale też odeślę tutaj do odcinka dziewięćdziesiątego trzeciego, gdzie rozmawialiśmy o bardzo sławnym inżynierze, który ma dużo władzy, czyli o Elonie Musku. I tam właśnie rozmawialiśmy o tym, że on jest inżynierem, przynajmniej był w swoich wczesnych czasach, ale za bardzo umiejętności menedżerskich nie ma. W związku z tym też trzeba to rozważyć, czy w ogóle mamy jakąś wizję, czy mamy jakiś pomysł na to, co chcielibyśmy zrobić, jakim menedżerem chcielibyśmy być.
Tak, to musisz mieć taką konkretną wizję i właśnie z wielką władzą wiąże się wielka odpowiedzialność. To tutaj musisz mieć takie soft skills i takie umiejętności dlatego, żeby kierować zespołem. No to nie dla wszystkich oczywiście, że. I tutaj chciałam też dodać, że mamy takie pewne typy osobowości, które nie będą chcieli być liderem. No, z takich konkretnych przyczyn. Pierwsze to jest może dla ludzi z niską tolerancją stresu. Jak mówiłam, tutaj jest bardzo duża odpowiedzialność i więcej nacisku na człowieka. Jesteś na tej pozycji, kto odpowiada za cały zespół, za ich K P I, za dostawy w ramach projektu i wiele więcej. I będziesz zatrudniać, będziesz zwalniać ludzi i dlatego trzeba być gotowym na stres, trzeba być gotowym na konflikty. I jeśli brak ci pewności siebie w rozmowie z teammate'ami lub boisz się bronić swojego zespołu, trzeba przemyśleć, może zastanowić się nad zmianą projektu lub nad zmianą tego stanowiska.
No właśnie, to jest ciekawe, bo często sobie tak wyobrażamy, że ten awans na stanowisko menedżera to jest ścieżka w jedną stronę i jeżeli awansujemy, to już na zawsze jesteśmy na tej ścieżce menedżerskiej, a jednak prawdopodobnie jako rekruter widzisz takie sytuacje, że ktoś jest menedżerem, ale no niekoniecznie się sprawdza, czy nie jest zadowolony na tym stanowisku i szuka znowu roli specjalisty. Zdarzają się takie sytuacje? Co możesz o tym powiedzieć?
Tak, takie sytuacje są, tak, widzę takie sytuacje i właśnie nie jestem w stanie podać dokładnych liczb, <laughs> bo oczywiście zależy od ludzi. No, jeżeli masz tutaj cel awansować na stanowisko team leadera, menedżera, to po co robić krok wstecz? Zarządzanie ludźmi to umiejętność i nie talent, i z, z czym się rodzimy. To taka sama umiejętność jak empatia i dobra komunikacja i krytyczne myślenie. I jeśli więc czujesz, że to cię napędza, masz motywację, uwielbiasz pomagać innym, uwielbiasz być główną taką siłą napędową dla swojego zespołu i kierować różnymi projektami, to nie poddawaj się, tylko się ucz. I ważną rzeczą tutaj też jest znalezienie dobrego mentora lub coacha. Może to być nawet przyjaciół, współpracownik. Jeżeli ty czujesz, że to nie dla ciebie, coś się nie działa, to spokojnie można zmienić stanowisko na specjalistę. Nie każdy może i chce być menedżerem. I więc w tej sytuacji nie widzę nic niezwykłego, gdzie ktoś wraca do roli specjalisty. To się zdarza.
Tak, to jest bardzo ciekawe, co powiedziałaś, że praca z ludźmi, organizowanie im pracy, zarządzanie może też, chociaż to nie jest takie piękne słowo, to nie jest coś, z czym się rodzimy, jakiś talent, z którym się rodzimy, tylko to jest po prostu zestaw umiejętności, których trzeba się nauczyć. Bardziej taka rzecz, która jest w nas, powiedzmy, wrodzona, jest to, no, na ile jesteśmy introwertykami, ekstrawertykami, na ile lubimy pracować z ludźmi po prostu i daje nam to satysfakcję, a na ile nie. Chociaż też takie rzeczy można kształtować. Tutaj jest przykładem, mieliśmy bardzo ciekawy wywiad z Adrianem Sasinem, osiemdziesiąty piąty odcinek, w którym rozmawialiśmy o networkingu lidera i o tym, jak my, introwertycy, możemy robić networking i rozmawiać z ludźmi. I znam przypadki kolegów i koleżanek, naszych słuchaczy, którzy nam powiedzieli, no, że ten odcinek dał im dużo do myślenia i zmienił ich podejście do networkingu i trochę ich otworzył. Natomiast jeżeli jesteście zainteresowani pracą z mentorem i szukaniem mentora, to jest też, Oksana, bardzo wartościowa uwaga. To tutaj odsyłam Was do odcinku siedemdziesiątego pierwszego i też trochę mówiliśmy w sześćdziesiątym ósmym, gdzie właśnie poruszamy ten temat, w jaki sposób znaleźć tego mentora. Jakie jeszcze są takie ciemne strony, trochę minusy tego stanowiska menedżerskiego?
Ta praca nie jest elastyczna. Czasami e, nie wyjdziesz z pracy wcześniej, czasami nie zajdziesz się w niej później niż trzeba. Musisz wykonywać mnóstwo pracy dodatkowej, ustalenie różnych harmonogramów, wnioski od pracowników, zastępowanie ich w razie potrzeby. I to wszystko dodatkowo do twojej pracy. Jeżeli wystąpi sytuacja kryzysowa, musisz być online, musisz rozwiązywać problemy. Dosłownie nie możesz po prostu zamknąć laptopa i mówić do swoich pracowników do zobaczenia, <laughs> do poniedziałku.
No właśnie tak nie działa tutaj. I trzeba pamiętać o tym, kiedy rozważysz możliwość awansowania. Z drugiej strony mamy takie osobowości, które nie będą chciały być liderem. Ze strony tolerancji stresu, bo tutaj więcej nacisku na ciebie będzie. Jesteś tym, kto odpowiada za cały zespół, za ich K P I, dostawy w ramach projektu i o wiele więcej. Będziesz zatrudniać i zwalniać ludzi. I dlatego trzeba być gotowym na stres, na konflikty, także trzeba być gotowym na sytuację, gdzie musisz wyjść z inicjatywą. I z innej strony, jeżeli ty nie uwielbiasz zebrania, będziesz mieć dużo, <laughs> dużo zebrań. Każdego dnia, czasami cały dzień, codziennie, tygodniowe, miesięczne, roczne raporty, odprawy, szkolenia, spotkania, one-to-one z członkami zespołu. I trzeba pamiętać, że tutaj musisz być przykładem dla swojego zespołu w zakresie zarządzania czasem, rozwiązywania problemów, dostarczania wyników i komunikacji. I ostatnie, co jest bardzo ważne, to konkurencja. Tutaj jest większa konkurencja na rynku. Trudniej jest znaleźć pracę lub dostać awans, bo oczywiście na rynku jest mniej dostępnych pozycji kierowniczych w porównaniu ze specjalistami. Zazwyczaj tutaj a, będziesz konkurować z osobami o wysokich umiejętnościach, więc musisz mieć wymagane doświadczenie. Podsumowując, po prostu musisz kochać i lubić a, tę pracę, ni mniej, ni więcej.
Tak, to jest bardzo istotne i to, co widzimy z naszego doświadczenia, no, że najlepsze rezultaty odnoszą te osoby, które po prostu lubią tę pracę. Poruszyłaś tutaj temat, który może trochę niepokoić właśnie osoby, które idą w kierunku ścieżki menedżerskiej i jako rekruter no chciałbym, żebyś nam więcej o tym powiedziała, czyli jak wygląda rynek pod kątem rekrutacji na stanowiska liderskie. Powiedziałaś, że no konkurencja jest większa, że jest mniej takich ofert i to już wiemy. Ale jakbyś mogła jeszcze więcej powiedzieć na temat tego, czy tych rekrutacji jest mniej, czy więcej niż było w przeszłości, jak wygląda kwestia wynagrodzeń, czy one rosną, czy maleją, w jakich relacjach te wynagrodzenia są do stanowisków deweloperskich. No i wszystko, co możesz nam powiedzieć o tym, jak nasze szanse na rynku pracy wyglądają jako menedżerów w I T.
Dzisiejszy rynek pracy jest bardzo dynamiczny, bardzo zmienny, także jak i rynek rekrutacji. I w dwa tysiące dwudziestym drugim roku obserwujemy kontynuację wzrostu rangi znaczenia top menedżerów, o czym, o, o czym mówili, top liderów, którzy skutecznie zarządzali firmą w czasach niepewności. I też możemy obserwować z mojej strony wystarczającą liczbę ofert na stanowisko liderskie, ale z innej strony konkurencja tutaj jest bardzo, bardzo duża. I dlatego jest bardzo ciężko awansować na, na to stanowisko. I w wielu firmach coraz trudniej osiągnąć wyższe stanowisko i awans pieniowy jest nie zawsze możliwy.
Możemy tutaj sobie wyobrazić trójkąt, w którym na szczycie są kierownicy najwyższego szczebla. Na przykład to może być dyrektor lub kierownik działu i u podstawy trójkąta jest mniejsza konkurencja. I gdy przesuwamy się w górze, tutaj konkurencja staje się coraz większa, co jest dość jasne. I w mojej pracy właśnie widzę taką sytuację. Mamy dużo wiele projektów, w których poszukujemy specjalistów na stanowisko kierownicze i nie zawsze kandydaci są gotowi na taką zmianę w obowiązkach. I wiele osób myśli, że bardzo dobre umiejętności techniczne i wiele lat w branży to jest gwarancja awansu na stanowisko menedżera. Z mojej perspektywy jako rekruter niektórzy kandydaci nie doceniają wartości umiejętności miękkich, a my jako rekruterzy zawsze zwracamy na to uwagę. I tutaj mówimy o takich umiejętnościach jak umiejętność komunikacji, szybkość uczenia się, elastyczność, proaktywność, zorientowanie na realizację wyznaczonych celów. I w wielu przypadkach zawsze ja widzę, że czegoś brakuje kandydatom. I ze swojej strony zawsze buduję rozmowę z kandydatem, aby odpowiedzieć na pytania. Na przykład, czy ma kandydat ciekawą osobowość, czy jest inspirować i dzielić się doświadczeniem, czy jest prawdomówny i otwarty. I właśnie nie chcę tutaj <laughs> narzekać, ale wiele kandydatów nie znają, jak najlepiej i najefektywniej zaprezentować siebie w procesie. A to bardzo ważna z mojej strony umiejętność w procesie rekrutacyjnym. Jeżeli mówimy ze strony finansowej, wynagrodzenia przedstawicieli managementu, top liderów, starszych menedżerów z każdym rokiem coraz bardziej ewoluują. I do tego dochodzą również różnego rodzaju atrakcyjne benefity, w tym dodatek samochodowy, telefon komórkowy, także może być jakiś pakiet opcji na akcje.
Ciekawi mnie, czy oprócz tych umiejętności miękkich, o których wspomniałaś, czy są takie umiejętności jakieś twarde, ale nietechniczne, na które zwracacie uwagę? Jakieś związane, nie wiem, z finansami, z zarządzaniem przedsiębiorstwem, z prawem, tego typu kwestie.
Właśnie z mojej strony to nie jest istotne. Tutaj mówię, że co ja widzę i co kandydaci brakują w procesie, to na przykład umiejętności komunikacji, jakaś prezentacja siebie, swojej perspektywy, też aktywne słuchanie, jakaś empatia, rozwiązywanie konfliktów, negocjacje. W wielu wypadkach oni nie mogą pokazać jakiś konkretny przykład sytuacji, gdzie oni rozwiązywali jakieś konflikty. I z mojej strony to w wielu wypadkach oni są nieprzygotowani do procesu.
To jest to, co chciałbym Ciebie zapytać w dalszej kolejności, czyli wiedząc to, o czym mówisz, co nasi widzowie, nasi słuchacze mogliby zrobić, żeby lepiej się przygotować do takich procesów rekrutacyjnych na stanowisko liderskie.
Mogę dać kilka wskazówek z własnego doświadczenia. Jeżeli ktoś chce awansować na stanowisko menedżera, team lidera, to tutaj trzeba zadać sobie kilka kluczowych pytań i przemyśleć swoją ścieżkę kariery.
Trzeba rozumieć, dlaczego ty chcesz zostać menedżerem, co cię motywuje, czy to wynagrodzenie, czy to jakieś korzyści, status lub zdolność wywierania wpływu i dostarczania wartości zespołowi, projektowi. I też musisz przemyśleć, czego ci brakuje. Czy czujesz się niekomfortowo występując publicznie, prowadząc spotkania, podejmując inicjatywy, delegując i bądź osobą szczerą. I trzeba określić jakieś kluczowe czynniki umiejętności, nad którymi powinniś popracować i rozwinąć. I po prostu trzeba zacząć robić to codziennie. Też chciałabym tutaj wspomnieć, że trzeba pracować nad swoim networkingiem. Może być to LinkedIn, może być social media, jakieś spotkania offline. Bez tego właśnie nie możemy zbudować karierę i jakieś przydatne kontakty zawsze bardzo pomocne w, w naszej pracy.
No to Oksana, słuchaj, załóżmy, że jutro mam spotkanie rekrutacyjne na stanowisko menedżerskie z tobą i w takim razie w jaki sposób powinienem się najlepiej przygotować? Co mogę zrobić, żeby do tego jutrzejszego spotkania się jak najlepiej przygotować, żeby jak najlepiej wypaść?
Dobra, jeżeli my mamy jeden dzień na przygotowanie <laughs> na stanowisko liderskie, to z mojej perspektywy, przygotowując do rozmowy kwalifikacyjnej na stanowisko liderskie, wiedzieć o tym, co interesuje Cię na stanowisku, podać jakieś przykłady sytuacji, podejmowanie decyzji, delegowanie zadań, motywowanie innych, umiejętności rozwiązywania problemów, działanie w sytuacjach kryzysowych. Też chciałabym dodać, że kiedy aplikujesz do jakiejś konkretnej firmy, trzeba przeczytać, co oni robią i też przeczytać jakieś umiejętności na konkretne na to stanowisko. I tutaj można podać już przykłady swoich umiejętności, przykłady podejmowania decyzji i właśnie pokazać, że masz doświadczenie lub wymagania kwalifikacyjne dla tego stanowiska i że będziesz właściwą osobą na właściwym miejscu.
Czy zdarza ci się, że na stanowiska menedżerskie robisz jakieś testy, na przykład jakieś testy osobowości, testy predyspozycji, czy tego typu zagadki, powiedzmy, quizy?
Konkretnie nic takiego nie mamy, ale mamy taki score karty. Nie wiem, może ty znasz, też trzeba tak um, ocenić, jakie umiejętności, tam komunikacja, podejmowanie decyzji, czy ta osoba może być team liderem w przyszłości, coś takiego mamy. No i w trakcie rozmowy z kandydatem ja oceniaję jakieś takie punkty, a potem już po rozmowie my tam oceniamy od tam jedynki do piątki. Coś takiego, ale jakichś konkretnych takich testów nie, nie mamy.
To powiedz mi proszę, Oksana, co jest najważniejsze dla osób, które są, tak jak nasi słuchacze, takimi świeżo upieczonymi albo przyszłymi liderami w I T? Co jest dla nas najważniejsze, żebyśmy dobrze zarządzili tę naszą karierą w I T, żebyśmy dobrze wypadali przed rekruterami takimi jak ty, no i żebyśmy byli zawsze dobrze przygotowani do tego typu rozmów?
Z mojej perspektywy chciałabym zacząć od um, roli lidera, bo właśnie ta rola lidera w firmie jest nie do przecenienia I z mojej perspektywy jako rekruter znaleźć osobę, która ma jasno takie określone cele i otwarcie mówi o tym, co udało, co nie udało, jest szanowana przez kolegów, to jest niełatwym zadaniem znaleźć taką osobę. I jeżeli ty czujesz, że jesteś gotowy, aby awansować na stanowisko kierownicze, trzeba zwrócić uwagę na swoje umiejętności. Z mojej strony też bardzo pomocne będzie porozmawiać ze swoim menedżerem, bo ja miałam taką sytuację i kiedy twój menedżer wie o twoich intencjach, krokach w kierunku realizacji planów zawodowych, tutaj awansowanie na pozycję kierownicze, to będzie bardzo pomocne w procesie przygotowania do tego. I też trzeba rozszerzać swoją funkcjonalność. Oprócz głównej pracy staraj się podejmować bardziej odpowiedzialne zadania, które się bliższe stanowisku lidera. Trzeba nie boić się odpowiedzialności w swoim miejscu pracy i kiedy będziesz awansować na stanowisko team lidera, zmożesz zademonstrować swoim teammateom, że ty jesteś gotowy być na tym nowym stanowisku.
Tak, tutaj odeślę Was do odcinka dwudziestego trzeciego o Learning Plan. Tutaj Wy będziecie po tej drugiej stronie Learning Planu, czyli właśnie takiego planu rozwoju. I to porozumienie z szefem, żeby wiedział, gdzie jesteśmy na tej ścieżce kariery, jest bardzo ważne. Nie wiem, czy nie jest jedną z najważniejszych rzeczy, no bo jednak powinniśmy się rozwijać w godzinach pracy i to jest ten moment na rozwijanie naszej ścieżki zawodowej. Oksana, bardzo Ci dziękuję. Powiedziałaś dużo ciekawych rzeczy. Powiedz mi proszę, gdzie Cię można znaleźć, jeżeli ktoś by chciał z Tobą porozmawiać na ten temat? Czy są jakieś linki, publikacje, rzeczy, którymi chciałabyś się podzielić z naszymi słuchaczami?
To możecie mnie znaleźć na LinkedIn lub na Facebooku. Zostawię swoje dane kontaktowe do publikacji dla naszych widzów. I chciałbym też podzielić się takimi linkami z ekstra informacji, jak możecie przygotować się do awansowania na stanowisko liderskie.
Wrzucimy to na stronę naszego odcinka. Oczywiście link tutaj na dole zaraz Wam wyświetlimy i też będzie w opisie. Oksana, bardzo Ci dziękuję za to, że nas odwiedziłaś. Powiedziałaś nam dużo ciekawych rzeczy. Dziękujemy, że dołączyłaś do nas dzisiaj w Nerd Management.
Bardzo dziękuję za zaproszenie.
To był naprawdę dobry wywiad. Myślę, że to był chyba jeden z mocniejszych odcinków. Zdecydowanie <laughs> zapraszam wszystkich Was do przemyślenia tego, co padło w tym odcinku, zastanowienia się nad Waszą własną, osobistą karierą. Myślę, że to jest coś, czego brakowało w Nerd Management, więc koniecznie dajcie znać w komentarzach, jak Wam się ten odcinek podobał, co z niego wyciągacie.
A żeby być na bieżąco z tym, co dla Was tworzymy, zapraszamy Was do zapisania się na nasz newsletter pod adresem nerd kropka management ukośnik newsletter. Będziecie wtedy dostawać informacje o tym, co dla Was przygotowaliśmy jeszcze w tym roku szkolnym, bo przed wakacjami mamy jeszcze kilka ciekawych odcinków, w związku z tym stay tuned i do usłyszenia.
Trzymajcie się, cześć!